Byli pracownicy Ubisoftu z narybkiem świeżej krwi stworzyli jedną z najlepszych gier w historii. Niewiarygodne. Brzmi to jak scenariusz ze snu, a wydarzył się naprawdę. Debiutanckie dzieło studia Sandfall Interactive dzięki nocie dziewięć przecinek siedem stało się najlepiej ocenianą grą przez użytkowników serwisu Metacritic. Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy to przykład swobody twórczej. Autorzy nie byli krępowani korporacyjną hierarchią i stworzyli taką grę, w jaką sami chcieli zagrać. Czy ich wizja rzeczywiście jest tak dobra? A może to internet doznał zbiorowej histerii i mamy do czynienia tylko z przereklamowanym średniakiem? Przekonajmy się w tej recenzji. Fabuła. Clair Obscur zostało osadzone w kreacji świata stylizowanej na nasz dziewiętnasty wiek. Władzę nad nim sprawuje bóstwo zwane malarką. Raz do roku wybudza się ze swojego snu i maluje liczbę. Każdy, kto jest we wskazanym przez nią wieku, umiera. Z roku na rok liczba ta maleje, a ludzie podejmują rozpaczliwe próby dotarcia do malarki i zgładzenia jej, żeby przetrwać rzeź. W roku, w którym dzieje się akcja gry, do domeny malarki została wysłana tytułowa ekspedycja trzydziestotrzylatków. Gra Sandfall Interactive rozpoczyna się mocnym wstępem, w którym jeden z głównych bohaterów, Gustaw, spotyka się ze swoją byłą dziewczyną na przededniu gommage. Z francuskiego słowo to oznacza wymazanie lub dosłownie wygumkowanie. Jest to święto, w którym ludzie żegnają bliskich przed usunięciem ich ze świata przez malarkę. Podczas tego wstępu niespiesznie poznajemy świeże realia i pomysł Sandfall na światotwórczą perełkę. Twórcy wykonali najlepszy ruch. Nie mają zamiaru tłumaczyć odbiorcy zasad tego świata, czynią z nich tajemnicę do odkrycia. W tak zwany sposób in media res Clair Obscur wrzuca odbiorcę w wir wydarzeń. Nie przynudza historią świata, lecz wzbudza zaciekawienie. Rozpoczynając ekspedycję, chcesz dowiedzieć się, o co w ogóle tutaj chodzi. Taka zresztą jest cała gra i tak się to powinno robić. Po wyruszeniu na wyprawę opowieść w Clair Obscur bombarduje gracza z serią nawarstwiających się tajemnic. Zostają one rozwiązane dopiero w końcowych momentach fabuły, aby gracz przez całą rozgrywkę zadawał sobie pytania i drążył. To autentycznie jedna z nielicznych gier, gdzie ciągle myślisz nad tym, co będzie się działo dalej. A może jest tak? A może inaczej? Kim jest ta postać? Czy to ktoś bliski tego? A może tamtego? A co najważniejsze, kim jest malarka i dlaczego to robi? Poznawanie opowieści w Clair Obscur to odświeżające chwile dobitnie kontrastujące z przepływem innych przewidywalnych do bólu produkcji. Czuć, że twórcy w najmniejszym detalu przemyśleli historię tego świata. Co najlepsze, pomimo zawiłej fabuły wszystko ma tu sens w świecie przedstawionym. Clair Obscur nie ma tak zwanych kojimizmów, czyli sytuacji, w których jest dziwnie dla samego bycia dziwnie. Czuć w tej grze czysty talent scenopisarski autorów.
Walka. Naoki Yoshida, producent Final Fantasy szesnaście, powiedział w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, że system turowy to przeszłość. Jego zdaniem tworzenie gier z turową walką negatywnie przekłada się na sprzedaż, gdyż młodych graczy zwyczajnie nudzi wybieranie poleceń do ataku z menu. Najwidoczniej nie słyszeli o tym deweloperzy z Sandfall Interactive lub usłyszeli i powiedzieli: tak, to patera. Gdy gry z serii Final Fantasy już dawno odeszły od tradycyjnych dla gatunku starć na rzecz slasherowej młócki, autorzy Clair Obscur powrócili do korzeni gatunku J R P G. Expedition trzydzieści trzy odwołuje się do tradycji serii Final Fantasy od siódmej do dziesiątej odsłony. Tutaj wydajemy polecenia do ataku, wybrania umiejętności lub użycia przedmiotu. Staroszkolne rozwiązania upiększono nowoczesną oprawą. Ujęcia kamery i efekty specjalne powodują, że potyczki śledzi się niczym kadry z filmu. Drugim elementem układanki są elementy zręcznościowe. To nie jest absolutnie nowość w gatunku J R P G. Opcja unikania ataków przeciwników była już obecna chociażby w Super Mario R P G lub ósmym Final Fantasy. Gdy w tamtych grach był to byle dodatek, tutaj stały się elementarną częścią rozgrywki. W Clair Obscur elementy zręcznościowe podczas walki doprowadzono do perfekcji i w pełni wykorzystano ich potencjał. Walka nie tylko polega na wybraniu odpowiedniego polecenia z menu, ale też nauczenia się szablonu ataków, opanowania wyczucia czasu i znalezienia słabych punktów oponentów. Podczas tury przeciwnika możemy wykonywać takie ruchy jak unik, parowanie, skok lub kontra. Ich opanowanie znacznie ułatwia walkę. Uniki są prostsze do wykonania i pozwalają uniknąć obrażeń. Parowania wymagają wstrzelenia się w odpowiedni moment, ale umożliwiają wyprowadzenie kontry, dzięki czemu dostajemy darmowy atak. W Clair Obscur wszystkie te elementy działają razem. Nie ma ani jednej zbędnej mechaniki. System walki wymaga skupienia. Bossowie czasem przeplatają ataki, które wymagają skoku lub uniku. Kluczowe jest więc zapamiętywanie schematów danego uderzenia. Walka w Expedition trzydzieści trzy bardziej angażuje niż w jakimkolwiek innym J R P G. Nie oglądacie animacji, tylko uczestniczycie w potyczce. Mimo że jest to turówka, macie wrażenie, że gracie w grę akcji. Spodoba się to więc osobom, które na co dzień nie przepadają za grami turowymi. Jest też manualne celowanie. Podczas naszej tury można wyjąć pistolet i strzelić we wroga, aby go osłabić. Niektórzy wrogowie są mniej odporni na obrażenia ze strzału, dlatego warto pokonywać ich w ten sposób. Strzał jest też przydatnym narzędziem, aby zdjąć osłonę z wrogów, która w przeciwnym wypadku pochłonęłaby obrażenia ataku podstawowego.
Każdy strzał zużywa punkt akcji, które możecie też wydać na umiejętności. Te oparto o system żywiołów. Jeśli przeciwnik nie jest odporny na jakiś żywioł, dostanie krytyczne obrażenia. Kluczowe jest połączenie umiejętności wszystkich postaci w kombinację. Na przykład czarodziejka Lune umożliwia wam podpalenie wroga. Maelle, będąca szermierką, ma z kolei umiejętność, która przy ataku w płonącego wroga pozwala jej zmienić postawę, by w kolejnych ruchach zadawać dwa razy więcej obrażeń. Każda postać ma swój unikalny playstyle. Na przykład Gustaw zbiera przeciążenie w mechanicznej dłoni, z kolei Lune kolekcjonuje skrawki żywiołów zwiększające siłę jej innych umiejętności. Dalej w fabule dochodzą inni kompani z nieoczywistymi skillami, tacy jak Monaco, zbierający części ciała poległych wrogów, by móc korzystać z ich zdolności. System walki z Clair Obscur jest prawie perfekcyjny. Prawie. Nie każde ataki są dobrze telegrafowane. Czasem jest zbyt efektownie na polu bitwy i po prostu nie wiesz, kiedy blokować. Ataki nie są powiązane z kolorami jak w innych grach. Nie ma tu na przykład błyszczących na niebiesko ataków, które mówią ci, kiedy sparować. Sami musicie wyczuć odpowiedni moment. Twórcy lubią też nagminnie dla zmyłki tworzyć arytmiczne ataki lub przedłużać animację przygotowania, abyście wykonali unik za wcześnie. W związku z tym ataki wrogów często nie są intuicyjne. Oparto je raczej na schemacie zapamiętywania. Oberwij i umrzyj kilkanaście razy, żeby wiedzieć, kiedy blokować. To tak naprawdę jedyna wada tego systemu i w gruncie rzeczy pierdoła w zestawieniu z morzem zalet. Owszem, będziecie czasem klnąć, że nie udaje wam się czegoś uniknąć, ale kiedy już ten unik wejdzie w najbardziej krytycznym dla walki momencie, kiedy wejdzie, to jest euforia. Eksploracja. Clair Obscur czerpie sporo z japońskich er pe gów również w sferze eksploracji, aczkolwiek doprawia to o zachodnią modłę. Gra ma półotwartą strukturę. Łączy typowe liniowe korytarze w stylu Final Fantasy pierwszej dekady tego wieku z licznymi rozgałęzieniami. W Clair Obscur aż chce się wkraczać do pobocznych korytarzy, żeby zdobyć przedmioty. Nie jest to w pełni otwarta gra. Raczej udaje się jej zachować balans, bo jednocześnie ciągle korytarz pcha was do odkrywania fabuły, a z drugiej macie szansę, żeby sobie pozwiedzać. A gra wynagradza eksplorację na każdym kroku. Pełno jest tu sekretów, czasem wymagających przejścia za jakiś obiekt lub skakania po platformach. Przykładowo jednym z typów sekretów są specjalne starcia z mimami, które po wygraniu dadzą wam kostium dla którejś z postaci. Każda lokacja ma też inny styl, nie tylko wizualnie, ale w jej projekcie rozgrywki. Znajdzie się w grze liniowy korytarz, jest labirynt, są otwarte przestrzenie. Nigdy nie jest tak samo, rozgrywka nie wpada w monotonię, bo ciągle zwiedza się do pewnego stopnia inaczej.
Ponownie, tak jak przy systemie walki, jest tu tylko jedna wada, ale to tak drobna, że przyćmiewają ją zalety. Platforming. Jest bardzo nieprecyzyjny i gra nie została przystosowana do tego typu mechaniki. Postaci się nagminnie ześlizgują i ciężko jest odpowiednio wycelować w miejsce do skoku. Na szczęście bardzo rzadko będziecie skakać. W fabule głównej chyba w ogóle. Najwięcej wycierpią osoby chcące zaliczyć arcytrudne wyzwanie platformowe, za którego nagrodą są stroje plażowe. Odrobina nagości wymaga poświęcenia. Po ukończeniu lokacji mamy zaś typową dla gatunku mapę świata z oddalonym widokiem, po której poruszamy się, żeby przejść do kolejnych miejsc. Jak w starych finalach, wraz z progresją uzyskujemy kolejne metody eksploracji, które odblokowują nowe przejścia na starych terenach i jednocześnie pozwalają posunąć się z fabułą do przodu. Odpowiada za to Eski, mityczne stworzenie będące czymś w rodzaju pojazdu drużyny. Może on na przykład pływać lub niszczyć skały, żeby dostać się do niedostępnych miejsc. Sama mapa świata jest ogromna, wypełniona sekretnymi walkami z potężnymi bossami i opcjonalnymi miejscami. Część pobocznych lokacji to typowe komnatówki ze statyczną kamerą i jednym przedmiotem do znalezienia lub przeciwnikiem do pokonania, inne to już pełnoprawne poziomy. Poboczny content spokojnie wystarczy wam na drugie tyle czasu rozgrywki, co fabuła. Gra nie przymusza jednak do bezmyślnego grindu, osoby chcące poznać tylko opowieść spędzą z Clair Obscur jakieś trzydzieści godzin. Postacie. W dowolnym momencie eksploracji mapy świata można przenieść się również do obozu. Pełni on funkcję hubu ekspedycji. Wracamy do obozu po to, żeby ulepszyć bronie i mikstury, a także odbyć osobiste rozmowy z postaciami. To jedna z największych zalet gry, gdyż towarzysze są po prostu genialni. Każdy z nich jest napisany z głębią, ma własne backstory i motywację, dlaczego uczestniczy w ekspedycji, które powoli odkrywamy wraz z rozmowami. Postacie prezentują całą gamę ludzkich emocji, zachowują się jak prawdziwe osoby, żartują, gdy jest dobrze. Gdy jest źle, albo panikują, albo są jeszcze mocniej zdeterminowani. Co więcej, dowiemy się, dlaczego zachowują się w taki, a nie inny sposób. Każda postać ma jakąś traumę do przepracowania związaną z życiem w brutalnym świecie Lumière, gdzie malarka jest panią życia i śmierci. Autorzy nie oszczędzali i w grze znalazło się mnóstwo scen, które pozwalają lepiej poznać towarzyszy, a im pogłębić swoje relacje między sobą. Większość z tych scen została w pełni wyreżyserowana i udźwiękowiona. Nie znajdziecie tutaj kojarzonych z J R P G niemych dialogów. Oko i ucho ucieszą wam pełnoprawne filmowe wstawki. Expedition trzydzieści trzy pokazuje, jaka jest właśnie siła narracji w grach i sposób pisania dobrych postaci. Souls-like?
Uwaga, teraz padnie nietypowe stwierdzenie. Clair Obscur to niemal jak połączenie Final Fantasy z Dark Souls. Tak, gra ma w sobie wiele elementów kojarzonych z grami From Software. Albo inaczej, stara się przywołać podobne doświadczenie co te gry. Turowe Soulsy brzmią jak coś absurdalnego, ale Sandfall Interactive ten eksperyment się udał. Studio dowiodło, że jest to możliwe. Ciągła nauka kontr i uników, powtarzanie walk z bossami aż do sukcesu wywołuje to samo uczucie co przy pierwszym kontakcie z Soulsami. Bossowie mają swój unikalny gimmick, dlatego żadna walka z potężniejszym wrogiem nie wygląda tak samo. Chociaż w przeciwieństwie do Soulsów, Expedition trzydzieści trzy są poziomy trudności i jeśli ktoś chce grać na easy, przedkładając statystyki postaci nad zręczność gracza, droga wolna. Nie trzeba się aż tak spinać. A to nie wszystko. Ciekawym elementem jest dodanie systemu respawnu przeciwników. Po odpoczynku przy ognisku, a tutaj fladze, zabite potwory chodzące po poziomie się odnawiają. I to jest świetne rozwiązanie. Bałem się, że Clair Obscur będzie miało typową bolączkę J R P G, czyli losowe walki. Na szczęście ich nie ma. Przeciwnik jest fizycznie obecny na mapie, a nie wyskakuje z podłogi w losowych momentach. Jak w innych nowszych J R P G możemy go podejść od tyłu, żeby otrzymać pierwszeństwo ataku w fazie turowej. Przy ogniskach możemy również ulepszyć postać i odnowić mikstury. Clair Obscur to jest autentycznie J R P G Soulslike. Ma ogniska, system rozwoju postaci, respawn przeciwników, naukę bossów lub ulepszanie przedmiotów. A jednocześnie są tu wszystkie tropy gatunkowe typowe dla J R P G. Cudowne połączenie, o którym w najśmielszych snach bym nie pomyślał. Nawet estetyka niektórych bossów jest jak Soulsów. No spójrzcie na tego. Rozwój postaci. Gra nie byłaby R P G-iem bez tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli ekwipunku i rozwoju postaci. Z pozoru jest prosto. W ekwipunku zmieniamy tylko broń i wyposażamy odnajdywane podczas eksploracji perki. W panelu statystyk dodajemy punkty do atrybutów, mamy też drzewko odblokowywania zaklęć. Komplikacje zaczynają się wtedy, gdy głębiej wgryziemy się w system. Drużyna składa się z trzech postaci. Trzeba tak zaplanować ich elementy ekwipunku i perki zwane luminą, żeby wchodziły ze sobą w synergię. Choćby system lumin jest bardzo pomysłowy. Musicie przetrzymać przy postaci przez określoną ilość walk przedmiot zwany Picto, zanim nauczycie się jego efektu. Potem na stałe dostajecie perka o określonej wartości punktowej. Przy jego aktywacji musicie zmieścić się w limicie punktów posiadanych przez waszą postać. W Expedition trzydzieści trzy ciągle coś trzeba robić. A to wymienić Picto, a to zwiększyć statystyki postaci, a to ulepszać broń. Świetne uczucie. Gracz ciągle jest nagradzany, ale nie tanimi dopaminowymi strzałami, tylko znaczącymi elementami, które wpływają na efektywność jego postaci.
W grze jest mnóstwo pikto, więc po czasie i uważnej eksploracji można poulepszać postaci w jakieś chore kombinacje pokroju zadawania obrażeń wrogowi po śmierci i absorbowania H P po każdym ataku. Co ważne, luminy i pikto można w każdej chwili wymieniać. Gra wręcz zachęca do tego, aby przed walką z bossami dostosowywać swoje wyposażenie pod wyzwanie. Min-maxerzy znajdą więc tutaj raj. Można tak dobrać przedmioty, pasywki i kombosy, żeby rozwalać najsilniejszych wrogów kilkoma uderzeniami. To nagroda dla osób, które rozpracują ten system. Jednocześnie ci, którzy nie za bardzo się w nim orientują, będą w stanie przejść grę. Będzie trudniej i dłużej, ale do skończenia. I tak to powinno wyglądać. Oprawa. Nie można nie wspomnieć też o oprawie audiowizualnej, która wspina się na wyżyny gier. Graficznie jest to najwyższy poziom, biorąc pod uwagę liczebność studia. Nie liczy się tu jednak jakość tekstur, ale kompozycja obiektów. Clair Obscur ma monumentalne wręcz tła. Niemal każdy kadr można by powiesić w galerii sztuki. Ikonicznym elementem jest też monument malarki z płonącą trzydziestką trójką, który przez większość gry będzie przewijać się gdzieś tam w tle jako punkt odniesienia. Zobaczycie go w oddali na początku, a wraz z postępem będzie coraz bliżej. Muzyka zaś to jakaś aberracja w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Ta gra ma osiem godzin ścieżki dźwiękowej. osiem godzin! Absurd dla innych gier, gdzie dociągnięcie do dwóch to szczyt możliwości. Muzyka jest wybitna, takich utworów jak Lumière lub Gustave można słuchać na okrągło. Autorzy nie boją się też eksperymentować. Każda lokacja reprezentuje zupełnie inne motywy muzyczne. Podniosłe i epickie fanfary, leniwe ambienty, nastrojowe smyczki. Jest tu wszystko i doskonale łączy się ze sobą. Wodze fantazji popuszczono zwłaszcza podczas walk z bossami. Tam ciągle są jakieś nowe chwyty, jest elektronika w stylu Daft Punka, jest jazz, jest rockowa gitara. Chyba łatwiej powiedzieć, czego tam nie ma. Podsumowanie. Wiem, że takie stwierdzenia stały się już wyświechtane, ale kiedy jak kiedy? Teraz wypada to powiedzieć. Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy to arcydzieło. Niemal perfekcyjna gra, która natychmiast trafia do grona tytułów, które przydarzają się może raz na dekadę. Ma najlepszą fabułę w grach od lat. Podczas jej poznawania ciągle będziecie gdybać nad tajemnicami postawionymi przez scenarzystów. Polubicie kompanów i niejednokrotnie uronicie łzę nad ich losem. Ton wzniosłej i przygnębiającej zarazem przygody idealnie podbuduje wam przepiękna muzyka. A wszystko dopełni unikalny i satysfakcjonujący gameplay stojący w pograniczu między grami J R P G i akcyjniakami z domieszką Soulsów. Tu niebywały sukces i nic dziwnego, że już krążą informacje o ekranizacji.
Expedition trzydzieści trzy to dowód, że wszystko jest możliwe, gdy zbierze się grupa zaledwie kilkudziesięciu, ale niezwykle kreatywnych osób z wizją. Świętowanie sukcesu tej gry to przytyk w nos Ubisoftowi. Jak widać, to nie tak, że pracownicy Ubi nie potrafią zrobić dobrej gry. Potrafią, ale nie pozwala im na to korporacyjny knebel tłumiący przejawy autorskiej wizji. Clair Obscur jest grą dziesięć na dziesięć, zrobioną przez mały zespół za ułamek kosztów produkcji gier triple A, którą kupicie nie za czterysta, nie za trzysta, a mniej niż dwieście złotych. Takich gier chce się więcej. To jest jakość nieosiągalna dla wielkich korporacji i dobrze, że autorzy, a przynajmniej ich część, bo nie można zapominać o debiutantach, uciekli od wydawcy, którego toczy kreatywna gangrena. Potrzebujemy więcej takich gier jak Clair Obscur. Dlatego zróbcie sobie dobrze i lećcie do sklepu. To będzie najlepiej wydane dwieście złotych w waszym życiu. I to by było na tyle. Jeśli materiał wam się podobał, zostawcie łapkę w górze, komentarz, nie zapominajcie o subskrypcji. A jeśli graliście już w Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy, wszak gra jest w abonamencie Game Pass, to dajcie znać, co sądzicie i czy jesteście, tak jak my, zachwyceni debiutem Sandfall Interactive. Trzymajcie się i do następnych materiałów. Cześć!